Nie mam pojęcia, co to tutaj jest. Ale widać, że jest masa jakichś larw i tak dalej. To pewnie te wszystkie muszki, owocówki, czy inne muszki, które się tu wykluły, to, to pewnie z tego. Zobaczcie. O, piękny widok. Że to jest przykre z jednej strony, ponieważ e, patrząc na to łóżko, widzisz łóżko osoby, która spędziła tam ostatnią noc w swoim życiu i...
Zleceniu. Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Kolejny dzień pracy, czas zacząć. Zgon naturalny, starsza kobieta chorowała na nowotwór i przegrała walkę, w związku z czym zmarła, a rodzina o tym fakcie dowiedziała się po e, dwóch, trzech tygodniach. Następnie po zabraniu tego ciała e, służby zaplombowały mieszkanie i to wszystko, co powiedzmy wyciekło podczas procesu rozkładu tego ciała, przez kolejne trzy tygodnie było jeszcze zamknięte w tym mieszkaniu, więc od zgonu do powiedzmy udostępnienia tego mieszkania i dzisiaj wejścia przez nas minęło prawie sześć tygodni, w związku z czym w tym mieszkaniu może być ciekawie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja. Nic tak naprawdę więcej nie wiem, poza tym, że do sytuacji doszło w pokoju, na łóżku i to tak naprawdę wszystkie informacje, które mam zebrane. Podjeżdżam na miejsce, za chwilkę wchodzę na, na górę, zakładam maskę, kombinezon, oczywiście całe umundurowanie, no i zobaczymy, jak to się odbywa. Podjeżdżam, wchodzę na górę i widzimy się już w mieszkaniu.
No dobra, już widać, jak wygląda sytuacja. Nie ma jeszcze dramatu. Tutaj jeden większy wyciek. Tutaj rodzina była przede mną, otworzyła okna, czyli zrobiła coś, czego nie powinno się robić. Zobaczcie, ile tutaj muszek owocówek. Na pierwszy rzut oka wygląda, że wszystko zatrzymało się w materacu. Podniosę ten materac i za chwilkę zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Tutaj widzimy przeciek na drugą stronę materaca. I tutaj w deskach są odbarwienia, czyli to przeciekło tutaj, ale najprawdopodobniej zatrzymało się w materacu. I pod spodem jest jakaś taka ciekawa miska. Zaraz zobaczymy, co to za, za miska i co w niej się, się znajduje.
Nie mam pojęcia, co to tutaj jest, ale widać, że jest masa jakichś larw i tak dalej. To pewnie te wszystkie muszki, owocówki, czy inne muszki, które się tu wykluły, to, to pewnie z tego. Zobaczcie. O, piękny widok. Mhm. Tutaj też jakieś takie różne wycieki. Tutaj też. Nie wygląda to jeszcze tak dramatycznie. To, co należy zrobić w tej sytuacji, to są dwie opcje. Ustalę z rodziną, jakie są ich oczekiwania, ponieważ rozwiązać to można na dwa sposoby. Te części desek, te elementy drewniane, które są, które wchłonęły te płyny e, ustrojowe, nazwijmy to w ten sposób, e, na pewno trzeba wyrzucić. Ich się nie czyści, ich się nie wycina, to są może dwie, cztery deski, które należy wyrzucić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, sam materac. Opcje są dwie. Albo cały materac idzie do utylizacji jako odpad biologicznie niebezpieczny, lub opcja numer dwa, siedzenie, bawienie się, dłubanie i wycinanie tego, co jest tutaj porażone. Za chwilkę porozmawiam z rodziną i ustalimy szczegóły tego działania i wrócę do Was z informacją. Jeszcze tylko wrócę tutaj do tego tematu. Zobaczcie, jeżeli z tej strony mamy zaciek, to ze stuprocentową pewnością wiemy, że jeżeli zaciek pojawił się po drugiej stronie, to grawitacyjnie wszystko musiało przecieknąć. To nie jest tak, że zdejmiemy tą wierzchnią warstwę i wszystko jest w porządku, ponieważ grawitacyjnie w tym miejscu wszystko przeciekło z góry na dół. I tutaj z tymi deskami tak samo. Zobaczcie, to jest jedna deska, druga deska, trzecia deska. I tutaj tak samo, jedna deska, druga deska, trzecia deska. Te deski są do, e, do wyrzucenia. Oczywiście całe łóżko też, bo ten materiał, który tutaj jest, jest materiałem bardzo chłonnym, jeżeli chodzi o zapach i tak dalej, więc z niego no nie da się nic, nic zrobić, ale musimy sobie podzielić ten odpad. Co idzie, powiedzmy, jako odpad komunalny, już później bezpieczny po zdezynfekowaniu, a co idzie jako odpad biologicznie niebezpieczny i mimo dezynfekcji on i tak musi zostać zutylizowany. Jestem po rozmowie z rodziną i ich decyzja jest jednoznaczna. Nie chcą bawić się tutaj w jakieś dłubanie, rozcinanie i tak dalej. Wszystko idzie do utylizacji. Jeżeli chodzi o łóżko, ramę łóżka czy materac, on w całości ma być po prostu wyrzucony do utylizacji, ponieważ finalnie i tak to się wydarzy w ten sposób. A z ich jakby relacji parę kilo w tą czy parę kilo w tamtą nie robi żadnej różnicy. Dlatego biorę się za robotę i zaczynam pracę.
Początek tego zlecenia to dezynfekcja wstępna, czyli przygotowuję sobie środki chemiczne do dezynfekcji, dezynfekuję całą przestrzeń, czyli ścianę, sufit, podłogę, wszystkie meble i tak dalej. Czekam kilka, kilkanaście minut, aby te środki dezynfekujące zaczęły działać. No i później biorę się za łóżko. Następnie mycie, czyszczenie tych wszystkich plam, które są tutaj na podłodze i obserwacja, co dzieje się dalej. Jak tak sobie jestem w takich mieszkaniach, to oczywiście mam dużo czasu na różnego rodzaju przemyślenia, na zastanawianie się tutaj nad tym wszystkim. I właśnie teraz przyszła mi taka myśl do głowy, patrząc na te łóżko, że to jest przykre z jednej strony, ponieważ patrząc na te łóżko, widzisz łóżko osoby, która spędziła tam ostatnią noc w swoim życiu i no, nigdy, nigdy o tym nie myślałem w ten sposób. Tak naprawdę dzisiaj, po tylu latach, to jest taka moja pierwsza, pierwsza myśl, że jesteś w mieszkaniu, które jest już puste. Puste może nie zostanie, ponieważ po posprzątaniu to mieszkanie może wrócić na rynek wtórny, to nie jest jakby żaden problem. Ale pracując w takim pokoju, przy tym łóżku, rozbierając te łóżko i tak dalej, to jest łóżko, które no faktycznie jest miejscem, gdzie ten ktoś spędził swoją ostatnią noc życia. No, takie przemyślenie po szesnastu latach. Dezynfekcja wstępna zrobiona, widać, wszystko jest mokro, materaca już nie ma. Teraz pozbieram takie, e, powiedzmy, śmieci, odpady, których jest nie wiadomo co. Na pewno opakowanie makreli idzie do kosza. Tutaj ta miska, nie wiadomo z czym, jest mi aż niedobrze, jak na to patrzę. Ona tak samo pójdzie do czerwonego wora. Te deski od spodu widać, że nie przesiąkły, więc sytuacja najprawdopodobniej jest taka, że wszystko zatrzymało się w materacu i po prostu lekko z tego materaca one na, mm, nasiąkły. Tutaj widać jakiś miód, coś gdzieś gdzieś tam rozlało, więc część z tych rzeczy też pójdzie do, do czerwonego wora, a część jest już zdezynfekowana i pójdzie po prostu jako odpad, no tak, żeby uprzątnąć tutaj w miarę możliwości ten, ten pokój, to pomieszczenie.
I tak to wygląda. Dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, dawajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym nagraniu.